Szkoła roczna, stacjonarna w Gorzowie Wielkopolskim daje Ci bazę do bycia bezpiecznym dla siebie. Nie zastępuje psychoterapii własnej, to pragnę podkreślić. Gdy ma się opracowane wewnętrzne trudy, przestaje się je tak bardzo projektować na innych, na klientów, na pacjentów. Szkoła życia. Co to znaczy szkoła życia? Pomyślałam, tworząc Szkołę Ustawień PravNavJavⓇ w Gorzowie Wielkopolskim, że pora pooglądać dynamiki życia swojego własnego w gronie wspierających osób, pod okiem kogoś, kto pomoże nadać znaczenie temu, co ci się ciągle dzieje, co odtwarzasz, a niekiedy odtwarzasz jako przymus powtórzeń od pokoleń. Zatem wywodząc się ze szkoły ustawień, stworzyłam własny kurs, który jest przede wszystkim cyklem transformującym cię osobiście. To są osobiste transformacje. Oglądamy różne obszary życia, różne straty, tak te w rodzie, jak te we własnym życiowym dorobku. Uczymy się przeżywać różne emocje. Patrzymy na nowe życie, na nowe opcje, na nowe perspektywy. Oglądamy siebie. Widzimy i jesteśmy widziani. Cykl spotkań obejmuje od roku dwa tysiące dwudziestego piątego dodatkowy moduł. Oprócz dotychczasowych dziewięciu dochodzi moduł o ustawieniach skończonych i nieskończonych, czyli o metafizycznym rozumieniu tego, że proces rozwoju nie ustaje. I dawny pogląd, że jedno ustawienie w życiu załatwia sprawę, myślę, że już jest wiadomym, że to jest mit. Przede wszystkim trzeba się nauczyć uważności, takie mindfulness typowe dla umysłu ustawiacza rozwijamy, czyli swoistą uważność, ale pogłębiamy o znaczenie tego, co przeżyte, rozumienie. Po Szkole Ustawień w Gorzowie Wielkopolskim można kontynuować swój rozwój na kursie zaawansowanym online ustawień systemowych, który jest w charakterze dużo bardziej naukowy, oparty o rozumienie psychologiczne zjawisk, które podczas tego roku szkoleniowego w Szkole PravNavJavⓇ doświadczamy sobą. Co to znaczy doświadczamy sobą? Powiedz mi, a zapomnę.
Pozwól mi zrobić, a nie zapomnę do końca życia. I właśnie robieniem, inscenizacją tych różnych życiowych wyzwań, trudności, okoliczności zajmujemy się podczas tego spotkania grupowego co miesiąc. Zatem jeden weekend w miesiącu podczas całego roku spotkań zajmujemy się tematami Twojej osobistej transformacji. Przy okazji zaopatrzam Cię w wiedzę psychologiczną i rozmawiamy, osadzamy w Twoim kontekście osobistym to wszystko, co proces grupowy przynosi. Nauka podczas spotkań w stałym kręgu jest przyjemna. Tworzy się wspólnota, tworzy się swoisty rodzaj wspólnego języka i porozumienia. Można oglądać się w oczach tylu osób co miesiąc, widzieć, jak one się zmieniają i widzieć własną zmianę. Daje to poczucie bezpieczeństwa, ponieważ odstępy pomiędzy spotkaniami dają raz przestrzeń na integrację tych emocjonalnych obszarów poruszonych, dwa, nie jest się samemu w procesie, jest kontakt z grupą, jest kontakt ze mną, trzy, można zauważać te naturalne przemiany, bo jest wystarczająco dużo czasu, żeby to już było widać, że ktoś się zmienia. I to nie są jedynie powierzchowne różnice. Można by powiedzieć, że to jest taka regeneracyjna technika. Zaczynasz oglądać i goić swoje rany, zatem ze spotkania na spotkanie przychodzisz coraz bardziej uspójniony, rozumiejący siebie, rozumiejący innych, a tym samym wychodząc do swojego życia coraz lepiej widzisz, jak działa świat, masz kontakt z rzeczywistością. Jak to jest możliwe? I w psychologii, i w naukach duchowych wiadomo, że wszyscy jesteśmy w jakiś sposób ze sobą połączeni. Różne pojęcia, między innymi nieświadomość, która wywodzi się od Freuda, w innych nurtach mówi się o podświadomości, w ustawieniach o polu wiedzącym, polu informacji. Można by powiedzieć, że niczym sieć internetowa, która łączy wszystkie urządzenia cyfrowe i pozwala korzystać z podobnych informacji, podobnie działają ludzie podłączeni pod nieświadomość, pod to pole wiedzące. To nie ma nic wspólnego z magią, to jest po prostu instrukcja obsługi człowieka przełożona na rok kształcenia się, wewnętrznej transformacji, która pozwala stać się kompetentnym do niesienia pomocy innym Bo nie można pomóc komuś, jak sobie się nie pomogło w obszarach, które możesz przeczytać, są zagadnieniami poszczególnych modułów. Oprócz tego, że to są obszary rozwoju osobistego, psychologicznego, emocjonalnego, jest to też konkretna wiedza, psychoedukacja, różne techniki pracy ze sobą, z klientem. Na każdym module przedstawiam trochę inny sposób pracy i dowiadujesz się, że rozpoznawanie tego, o co chodzi, tej istoty esencji, możliwe jest zawsze, w każdym kontekście. Język emocji to jest język międzynarodowy. Jeśli się go dobrze nauczysz, czuć siebie, czuć grupę, rozumieć, na czym polegają dynamiki, to jesteś w stanie się porozumieć wszędzie i z każdym. To, na co szczególnie zwracam uwagę, to granice niesienia pomocy. To, że trzeba sobie ubrać maskę w samolocie tlenową, a dopiero potem dziecku, jako jeden z podstawowych filarów, na których wznosisz swoją dojrzałą formę pomagania. Czyli ja jestem zadbanym terapeutą, ja jestem zadbanym ustawiaczem, wtedy adekwatnie dbam o tych, którzy potrzebują. Jeśli w ramach takiego B H P pozostaniesz zaniedbany, to z dużą dozą prawdopodobieństwa skrzywdzisz siebie i innych w tej próbie ratowania nie tego, o kogo chodzi. Roczna szkoła jest nastawiona na oglądanie ciebie i tego, co ci trzeba. W dalszym rozwoju ze mną dostajesz wiedzę, dalej ciebie oglądam i ty siebie oglądasz i jest grupa. Jak głębiej rozumieć procesy i gdzie w przyszłości szukać wiedzy, gdyby się pojawiły problemy w pomaganiu innym. Szkoła roczna, stacjonarna w Gorzowie Wielkopolskim daje ci bazę do bycia bezpiecznym dla siebie. Nie zastępuje psychoterapii własnej, to pragnę podkreślić. Psychoterapeuci przechodzą, od niedawna jest taka ustawa, psychoterapię własną, czyli oglądają siebie przez wiele lat, kilka razy w tygodniu, żeby rozpoznać własne nieumiejętności, niekompetencje, słabości, zranienia, czasami psychopatologia. Gdy ma się opracowane wewnętrzne trudy, przestaje się je tak bardzo projektować na innych, na klientów, na pacjentów. Więc opracowanie siebie jest ważnym aspektem. Zachęcam wszystkich obok comiesięcznych spotkań na kursie na szkoleniu, na szkole ustawień, do procesu indywidualnego w psychoterapii. Tak? Te różne rzeczy, które odkrywamy w ustawieniach, równolegle w psychoterapii własnej można jeszcze głębiej zrozumieć, ponazywać. Proces grupowy opatrzony komentarzem, psychoedukacją, technikami radzenia sobie, tak z emocjami, jak z dynamikami. To, co się dzieje innym, czasami pozwala zobaczyć łatwiej własne rzeczy. U siebie nie widzę, u kolegi widzę. A, może ja też tak mam. To wszystko daje grupa. W równoległym procesie psychoterapeutycznym, na który warto się udać, można już oglądać tylko i wyłącznie siebie, nasycić się tą relacją z mamą korektywną. Nazywać. Dla wielu osób szkoła ustawień to jest pierwszy krok do odzyskiwania siebie. Dla innych osób po latach psychoterapii to jest najlepsza z terapii, bo już na tyle mają kontakt ze sobą, że teraz oglądanie w kontekście tak wielu osób i tak wielu dynamik siebie przynosi inne rozumienie. Osobiście uważam, że wspaniałym rozwojem jest pozwolić sobie na proces grupowy i szkołę ustawień i równolegle przed lub po terapię własną. Rozwój osobisty jest nieustający, jeśli się naprawdę oddasz życiu, zaufasz. Zapraszam Cię serdecznie na te roczne przemiany do Gorzowa Wielkopolskiego. Nauczę Cię wielu technik, pomogę Ci pomieszczać uczuciowo i zrozumieć to, czego nie możesz pojąć. Grupa i ja wspieramy Cię. Jest też pomoc fachowa i rozumienie zagadnień nie tylko z poziomu mistyki, ale również tego konkretnego znaczenia psychologicznego, czym to dla Ciebie w istocie jest. Budujemy pojemność uczuciową, znaczeniową i mnogość technik, które możesz wykorzystać osobiście lub w swoim warsztacie pracy, w zawodzie pomocowym, jakikolwiek wybierzesz. karolina głogowska kropka p l. Zapraszam serdecznie na Szkołę Ustawień Systemowych PravNavJav.